Witam Państwa w telewizyjnej Jedynce i zapraszam na transmisję Mszy Świętej Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Krakowie Łagiewnikach.
Z Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Krakowie Łagiewnikach wita Państwa ksiądz Andrzej Baczyński. Dziś pierwsza niedziela Wielkiego Postu. Wielki Post to czas refleksji, czas odkrywania prawdy o sobie, o naszych relacjach z innymi, czas dostrzegania własnych grzechów i niedoskonałości, ostatecznie czas nawracania na Boże drogi. Kluczem do nawrócenia jest pragnienie życia w bliskości Jezusa. Jak zacząć? Podpowiada nam to dziś święty Paweł w liście do Rzymian. Jeżeli więc ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i w sercu swoim uwierzysz, że Bóg Go wskrzesił z martwych, osiągniesz zbawienie. Bo sercem przyjęta wiara prowadzi do usprawiedliwienia, a wyznawanie jej do zbawienia. Za chwilę rozpocznie się msza święta, którą dziś odprawi ksiądz Marek Szeląg, proboszcz parafii Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Chechle w diecezji sosnowieckiej.
Kto się w opiekę odda Panu swemu, a całym sercem szczerze ufa Jemu, śmiele rzec może: mam obrońcę Boga, nie przyjdzie na mnie żadna straszna trwoga, żadna straszna trwoga.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dary jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
Nasz Pan Jezus Chrystus do końca nas umiłował i tę miłość w sposób szczególny uobecnia w Najświętszej Eucharystii, która jest źródłem szczególnych naszych duchowych sił. Eucharystia to znaczy wdzięczność. Eucharystia to znaczy ofiara Chrystusa i gromadzącego się Kościoła. Eucharystia to także pochylenie się ku człowiekowi. Pochylamy się dzisiaj w tym szczególnym sanktuarium Miłosierdzia Bożego wobec każdego człowieka, który jest tutaj obecny, który łączy się z nami w duchowy sposób przez telewizję. Pragnę bardzo serdecznie powitać wszystkich, a zwłaszcza tych, którzy dźwigają krzyż cierpień fizycznych i duchowych. Pochylam się z miłością wobec całej wspólnoty parafialnej, wobec sióstr, kapłanów, każdego człowieka. Niech ta Eucharystia umacnia nas, byśmy na drogach naszego ziemskiego pielgrzymowania, umocnieni darem naszego Pana, nieśli pokój, prawdę i miłość. Uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni, aby godnie i z czystym sercem sprawować tę najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami.